Spoko, spoko, spoko foto. Na billboardzie mam swe foto. Wszyscy mnie już dobrze znają, bo mnie wszędzie oglądają. Di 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 di. Wszyscy mnie już rozpoznają i mnie wszędzie pozdrawiają. Ech, billboardy, billboardy, biją rekordy, smakują tak samo jak słodkie torty. Reklamy, reklamy, gwiazdy w nich mamy. Patrzymy, patrzymy i podziwiamy. La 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 la. Spoko, spoko, spoko foto. Na billboardzie mam swe foto. Wszyscy mnie już dobrze znają, bo mnie wszędzie oglądają. Di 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 di. Wszyscy mnie już rozpoznają i mnie wszędzie pozdrawiają. Ech, billboardy, billboardy, biją rekordy, smakują tak samo jak słodkie torty. Reklamy, reklamy, gwiazdy w nich mamy. Patrzymy, patrzymy i podziwiamy. La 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 la. Ech, billboardy, billboardy, biją rekordy, smakują tak samo jak słodkie torty. Reklamy, reklamy, gwiazdy w nich mamy. Patrzymy, patrzymy i podziwiamy. La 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 la. Spoko, spoko, spoko foto. Spoko, spoko, spoko foto. Spoko, spoko, spoko foto. Spoko, spoko, spoko foto.